Jeden błąd na drodze to nie koniec gry, to tylko przystanek.
Zapierdalaj na szczyt! Wyciągnij wnioski, zmień, co zawiodło. To ostatni raz.
Obiecywałeś podobno.
Znajdź nowe miejsce, nadaj mu rytm. Pomimo porażek staraj się wzbić. Jeden buch, jedna tapsa, jeden snitch. Pierdolnij tym, zacznij żyć.
Żyj. Uzależnienie to mrok, co próbuje cię złamać, stary. Pamiętam te dni, kiedy świat był szary, gdy każda decyzja wiodła prosto do kary. Ucieczka w dym, w butelkę, w kryształ, chwilowe czary mary.
Fałszywy spokój, co szybko zaczął mnie dwoić. Zasypiałem wypoczęty, budziłem się zmęczony. Teraz jestem chory,
bo chorą mam psychikę. Tak mi ten sport głowę porył, napady lęków, strach przed krzykiem.
Cały ten syf tylko w głowie ci jebie. Znów w długach po uszy, kurwa, leżysz na glebie. Tak nie zwyciężysz, w chuj jestem pewien.
Mordo, chwili spokoju, odnajdź istotę siebie. Odnajdź istotę siebie. Odnajdź istotę siebie.
Powstań z popiołów, otrzep kurz z kolan. Droga przed tobą, do góry głowa. Biegnij silniejszy i zlikwiduj wroga. Prawdziwa siła to umieć zacząć od słowa.
Przepraszam, znów zawiodłem, pomóż mi odnaleźć Boga. Jestem tylko człowiekiem z krwi i kości, z bliznami na duszy, ale pełen miłości. Dla istoty siebie wiem, że muszę się pilnować. Wróg wciąż nie śpi, nie chcę przestać dryfować. To nie sprint, to maraton, pełen wybojów, ale cel jest jasny. Ha! Ha!
Wolność bez nałogów. Demony tańczą szeptem, układają pieśń. Każdy krok to walka, każdy dzień to test. Nie ulegaj pokusie, jesteś silny, przecież wiesz. Staraj się od tego uciec, nie pozwól, by zapał twój zdech.
Uwolnij swoją duszę, niechaj gra ci w sercu pieśń.
Cały ten syf tylko w głowie ci jebie. Znów w długach po uszy, kurwa, leżysz na glebie. Tak nie zwyciężysz, w chuj jestem pewien.
Mordo, chwili spokoju, odnajdź istotę siebie. Odnajdź istotę siebie. Odnajdź istotę siebie. Porzuć nawyki stare, z nimi dealerów numery. Zrób cardio minut parę, endorfiny wystrzeli. Pobudź komórki szare, rzuć kajdany i wyjdź z celi. Niewolnikiem syfu nie bądź, twoje życie się zmieni.
Uwierz w siebie, ze mną refren ten przewiń.
Cały ten syf tylko w głowie ci jebie. Znów w długach po uszy, kurwa, leżysz na glebie. Tak nie zwyciężysz, w chuj jestem pewien.
Mordo, chwili spokoju, odnajdź istotę siebie. Odnajdź istotę siebie. Odnajdź istotę siebie. Życie sensu znowu nabierze, ja w ciebie wierzę. Odnajdź istotę siebie.